Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Strateg i witam was w Europie Universalis cztery. Na samym początku chciałbym nadmienić, że nagrywam ten głos już po nagraniu odcinka, ponieważ sprzęt mi zaczął szwankować i nie nagrał mi się dźwięk. No cóż, tutaj teraz muszę kontrolować, czy się nagrywa wszystko, na razie jest git. Mm. I tak. Dobra. Eee. I w tym odcinku chciałem trochę ustabilizować mój kraj, ponieważ po wojnie z Francją wybuchła na mnie lekka koalicja, ale zaspokoiłem trochę to, przez co utraciłem Normandię. Praktycznie całą, tutaj teraz na nią przekierowywałem trochę. Mm, trochę, trochę ją widać było. Mm. Na Francji mam dwadzieścia trzy agresywnej ekspansji i to może spowodować jej nielojalność. Ja mam też za dużo relacji, jak tutaj pokazywałem przed chwilą, przez co trochę mało dostaję punktów dyplomatycznych. Teraz pokazuję, że kurde, że z Austrią mam sam Royal Marriage, więc jak umrze mi król, to będę mógł Będę mieć jedną relację mniej, zostanie mi jeszcze jedna nadwyżki. Teraz pokazywałem jak, że będę mógł zaanektować Leicester, gdy podbiję całą Irlandię, że będzie fajnie w tym odcinku, jak mi spadnie ta koalic-, ta agresywna ekspansja. Na, na Ottomanów wybuchła krucjata, więc jest super, ale nie mam do nich jak za bardzo dojść, bo dzieli mnie strasznie daleki dystans. Oczywiście jak zwykle na początku nie mam co budować, tutaj chciałem trochę ustabilizować chyba. Nie, tutaj tak po prostu przeglądałem. Yy. Regencja mi wybuchła, czyli już mam relacje z Austrią zniszczone i pokazał mi się możliwy bunt w Francji, który już wam zaspoileruję, wybuchł, ale na szczęście go poskromiłem. To jak widać na dole Tunezja tłucze się z Kastylią, przez to, że Kastylia wypowiedziała wojnę Grenadzie, ale to mnie nie obchodziło. Ja przyszłem do tego tylko po to, żeby mi nie zerwało sojuszu. Tutaj zacząłem prowadzić relacje, żeby stali się trochę bardziej lojalni według po, do mnie. O. I zacząłem patrzeć nad misjami.
które mógłbym wziąć, które obecnie są jeszcze niepotrzebne. No i co? Tutaj w tym odcinku chyba zacząłem też podbijać, no właśnie, myślę nad tym, żeby po ustabilizowaniu mm, mojego kraju, czyli pozbyciu się tej agresywnej ekspansji, trochę od ten, zacząć podbijać właśnie Irlandię. Tutaj dostałem możliwy Diplomatic Insult na wasala Kastylii chyba, albo możliwość poprawienia relacji z innymi krajami, którymi niestety nie była Francja. Co mnie trochę zabolało, niestety. Tutaj się głowiłem, co to było za Nawarra. Tak jak powiedziałem, to był już wasal Kastylii albo Aragonu, tam już nie pamiętam. O właśnie, tutaj jest. Taki mamy Piputkin. Kastylii. To jest wasal Kastylii. Mm, działa, działa. Taki mamy Piputkin. Diplomatic Insult na takiego Piputkina małego. Nie jest potrzebny, więc wziąłem relację i zobaczyłem. Technologia militarna, nareszcie. Awansowałem militarnie, jestem już gównem w tej Europie. No tutaj yy, myślałem jeszcze nad tymi, nad tym, co mogę wziąć. No i fajnie. No tutaj w tym momencie zauważyłem, że Francja się stała trochę bardziej lojalna i lekko się ucieszyłem tutaj. Jak widać, mój przychód jest ujemny i zacząłem tutaj tłumaczyć e, politykę state'ów. Szlachta, kler, czyli szlacht, czyli nie szlachcice, e, duchowi i kupcy.
Szlachta może mm, ulepszać tak jakby zamki, zwiększać nam pobór do ludzi, yy, pobór do wojska. Yy, księża mogą nam zwiększyć, dzięki nim możemy zwiększyć podatki, yy, zwiększyć szybkość nawracania się, a szlachta, szlachta, mm, kupcy, dzięki kupcom możemy oczywiście mm, zwiększyć swój zysk z handlu, co ja tutaj spróbowałem teraz zrobić. Yy, tutaj najlepszy port, jaki miałem, taki, który mi do, dochód by dał. Niestety nie zauważyłem, że to już ma nobility, więc miałem taki problem. Yy, tutaj dałem już jedną, chyba cztery prowincje im dałem, czy dwie? Trzy, trzy wydałem, dobra. I próbowałem tutaj podreperować stosunki ze szlachtą, która niestety się oburzyła, że im zabrałem teren. Yy, no, tutaj w Montgomery dałem mi chyba. W Yorku dałem jeszcze bur- Burgersom, no właśnie, ten cztery. Tak próbowałem już po prostu coś, takie tereny po prostu, żeby mieli, żeby nie gniewali się zbytnio. Yy. To tak dziwnie się komentuje to, co się już robiło wcześniej. Kurde, jak ja na siebie jestem zły. Jeszcze do tego dodam, że nagrałem dwa odcinki pod rząd i nie sprawdzałem, czy mi się nagrał poprzedni. Z dźwiękiem. Godzina bezsensownego gadania. Hm. Coś co może powiem, chyba się nie obrazicie. O, i zakończyła się wojna Portugalii i Grenady. Ale tutaj zobaczyłem, że decyzja mi się zaakceptowała o to, że zyskam dziesięć merkantylizmu, który jest naprawdę bardzo, bardzo ważny w tej grze. Z historii oczywiście powinniście wiedzieć, co to jest zasada merkantylizmu. Mm. On, w niej chodziło o to, że więcej produkujemy niż kupujemy danego towaru. Na przykład W takiej Francji jak to było. Francja niby ma dużo tych ziem, na których się produkuje zboże, ale ona też dużo go kupywała. Tam zarządów któregoś tam króla, nie pamiętam już, który to był, mm, to się zmieniło i oni, i oni zaczęli więcej produkować niż właśnie e, niż kupować na teren. Więcej sprzedają niż kupują. O to chodziło w tej zasadzie głównie. Wtedy zacząłem jeszcze patrzeć nad tą agresywną ekspansją, która niezbyt bardzo spada tam o pięć punktów tylko. Mi spadła od początku odcinka, od zakończenia tamtej wojny koalicyjnej. Mm. Oj, tutaj mi się już zacząłem tłumaczyć e, instytucje. Tutaj chodziło o to, że wybuchła właśnie teraz renesans tam w Breście chyba wybuchł. Przez co teraz... Mm, przez to co? Mm, przez co ten... Przez to państwa, które nie mają tego kupionego. Tutaj pokazywałem właśnie te instytucje. Tutaj mm, jest renesans, a, najba- a najczęściej wybucha właśnie we Włoszech i tutaj było ten, że wszystkie państwa muszą to przyjąć, że nie mieć minusów przez to. Jest też e, kolonializm, który może najczęściej zdobyć Kastylia, Portugalia, Anglia, czy tam Aragon, takie kolonialne właśnie państwa typowo. Tylko muszę tam jako pierwszy chyba odkryć mm, nowy świat i założyć chyba kolonię. Jeżeli to się zaakceptowało i tam osiągnąć któryś tam wiek. To musi, to musi być chyba tysiąc pięćsetny. Mm. Tam wszystkie, każde z kolei ma już swój tam własny, o tej pokazywałem właśnie, co potrzeba do kolonializmu. Mm. Jakoś w wejściu tutaj wybuch to ja mam niestety podwyższony koszt technologii każdej. Niestety, co każdego może bardzo smucić. <laughs> Hmm. No gdyby nie to jedenaście procent, to administracja miałbym bliżej i brakowałoby mi no prawdopodobnie połowy tego paska, który tam widać. No ale cóż, bywa. Instytucje muszą kiedyś wybuchnąć. <laughs> No i to już zacząłem patrzeć nad przyszłą wojną ze Szkocją i pokazałem mniej więcej to, co się dzieje na świecie. Tam Moskwa zaczęła coś panować, władać coś zaczęła myszkować, bo Polska trochę przysnęła. Ale tutaj zatrzymałem event, że szlachta chce być potężniejsza. Nie wiem, nie wiem po angielsku zbytnio. O, i takie coś mogłem zrobić, a nie tylko im tereny dawałem. Tutaj oddałem trochę prestiżu, żeby mieć więcej lojalności. No i tu już zacząłem planować przyszłe wojny, myślałem nad tym. Tutaj muszę odzyskać właśnie te tereny. Normandię, o właśnie. No i wspomniałem o merkantylizmie teraz. <clears throat> Dzięki tam pięćdziesięciu punktom Papal Influence mogę trzymać jeden merkantylizm. Oho, bunt i nowy król. Ja teraz mogłem wypowiadać już wojny. <laughs> Co jest bardzo, bardzo fajne. To się zdziwiłem, że nie miałem ge- generała jeszcze, więc musiałem go sobie stworzyć, kupić. <laughs> Nie wiem. No i zaczęła się rewolucja o tron. Niestety bardzo, bardzo szybko stłumiona, na moje szczęście. No tutaj zaraz będę mógł podbijać yy, wszystko dookoła. No ale niestety. Yy, agresywna ekspansja jest tą właśnie wadą w Europie. Do takich krajów jak Francja, Anglia, gdzie jest tylko jeden mm, mm, jedno co? Jedna dróżka, tak jakby rozwój, czyli albo cesarstwo, albo jakieś małe gówienka, albo po prostu koalicja. Są trzy dróżki. Nie jest takim krajem jak Polska, Litwa, Moskwa na przykład. Możesz tak samo wybrać koalic-, koalicję, mm, kolonializm, rozwój kolonii, ale to już bardzo ciężkie w przypadku tych krajów.
Możesz wybrać rozwój w małych gównach, które gdzieś tam są, w Ottomanów, w Cesarstwo, na zachód możesz, nie, na wschód można iść. To jest dużo mm, możliwych dróg do rozwoju, do podbojów. No niestety wybrałem taki dosyć trudny kraj na początku. O, tutaj w ogóle zobaczyłem, że już mam claimy na całą Szkocję, na całą Irlandię. No tutaj pokazuję Irlandię, tutaj jest zaznaczony teren, e, jaki muszę zdobyć do mm, dokończenia, do wykończenia tej właśnie misji. No tutaj teraz zaczynam, e, zacząłem planować mój, a, mój wielki atak na kraje, na kraje irlandzkie. Hmm. Tu wystąpił błąd, powinno być trochę bliżej te dwie, bardziej po prawo misje, troszkę wyżej powinny być, bo strzałka jest trochę niezbyt dobrze zrobiona. A niestety błędy, błędy gry. No tutaj teraz przeniosę wojska i zaraz będę wypowiadać wojnę temu niebieskowi, niebieskiemu krajowi. Jakoś to poleci. <laughs> No tutaj myślałem, jaki kraj zaatakować, ale w końcu właśnie ten zaatakowałem. Bo oczywiście to był to była najszybsza droga rozwoju w... jeśli o to chodzi po prostu. Rozwoju mojego małego, maciupieńkiego Leicester, maciupieńkiego wasala, który jest wasalem takiej, pokroju takiej Mołdawii, e, Mazowsza, jakie ma Polska. Taki wasal gówno po prostu. Mm, a tutaj jeszcze króla powołałem, który pomimo, że jest amebą, to jako tako z niego generał jest w miarę dobry. Taki nie za dobry, nie za słaby, taki w sam raz. <laughs> Jak taki Benzema. <laughs> Jeśli chodzi o piłkę nożną dzisiejszą. W tamtym sezonie niby gówno, a strzela jak najęty teraz. No tutaj zacząłem już podbijać, oblewać tereny. W tym odcinku ogólnie za dużo, nie, za dużo się nie działo, ale jako tako tutaj cokolwiek się działo. <laughs> Kurde, mnie najbardziej boli, że jeszcze będą się drugi tak e, omówić. No to wygrałem pierwszą bitwę. Przerażająca przewaga z mojej strony. O, tam Leicester coś nim zaczęło działać, tam posz, poszło szturmem na stolicę śmiesznego kraju, który zaatakowałem. Nie pamiętam już nazwy, to... Hmm, jakieś słabe, to było coś na T. No to ja zacząłem planować następny atak. Sligo powstało jakimś dziwnym cudem. No to i Sligo oczywiście to jest moja droga na podbój Szkocji. Bez ataku jakichś tam zbędnych innych krajków, także były tylko dwa państwa kontra ja, Leicester i Francja. To jest bardzo równa walka. <laughs> To ja też ruszyłem szturmem na... To tutaj wywaliłem lidera, żeby mi król jakimś dziwnym przypadkiem nie zginął podczas tego szturmu na zamek, ponieważ generałowie królowie często, często gęsto lubią ginąć w takich sytuacjach. No tutaj armia generała Alberta Hooda podbija już Ormen, Arma, nie wiem. No tutaj przekazałem już, zacząłem przekazywać teren pod okupację mojego wasala, żeby po prostu nie kosztowało to moich punktów administracyjnych, ponieważ one są bardzo, naprawdę bardzo ważne pod względem technologii, mojego, rozwoju mojego kraju i innych takich. No to już miesiąc od nowego roku mogłem już mieć plus jeden merkantylizmu, jak pokazałem teraz. Jeszcze parę dni, no i już mogę brać merkantylizm, co jak wspominałem jest naprawdę bardzo ważne. Ormond, o, o to mi chodziło. Dobra, Albert Hood teraz idzie wesprzeć resztę armii, żeby ta wojna się szybciej zakończyła. Ja tutaj rzuciłem okiem, że spojrzałem się, że Kastylia, <clears throat> Hiszpania w nawiasie zaczęła już prawdopodobnie kolonizować, kiedy ja jeszcze się biję w Irlandii, co jako bot pewnie by się stało przez pierwsze Przez no, w bardzo szybkim czasie od rozpoczęcia gry, tutaj nie minęło jeszcze dwadzieścia lat od rozpoczęcia gry tutaj moją Anglią, ale to jako bot pewnie już miałbym to podbite, a Francja nie byłaby moim e, wasalem, ale jako tako by się tutaj zaczęło tutaj koalicja główienek z całej, z całej Irlandii. To nie byłoby zagrożenie, jakby na mnie wybuchła. I przez co też nie wybuchła. Ja się bardzo cieszę. <laughs> No to w ogóle jest abominacja, że trzydzieści dwa tysiące przeszło, trzydzieści pięć chyba razem z Leicester. Oblega jeden malutki fort. Ma ponad połowę oblężenia. Tam już nie mają co jeść, nawet oni jedzą swoje własne nogi praktycznie. Wiesz, tam z te fort jeszcze tam naparzały z armat statki moje i i to było nie do pomyślenia, że pięćdziesiąt siedem procent na życie, ale na szczęście to padło. Ja bym to zabrać, plus jeszcze siedem dukatów dla siebie zabrałem, przez co, co jest fajne bardzo. Jest ogólnie spokczan. <laughs> No tutaj zakończyłem tą wojnę. Moje Leicester się powiększyło. <laughs> Ja się bardzo cieszę. No to już zacząłem transportować moje e, jednostki, żeby pokonały po prostu bunt we Francji, żeby tam nic się nie, nie stało dziwnego. Żeby jakimś dziwnym trafem się Francja ode mnie nie odłączyła. Mm. Tutaj generał Albert Hood oczywiście pierwszy poleciał na front, nie wiem, na próbę poskromienia buntowników. No tutaj zauważyłem, że fajnie się we mnie wbili, bo jakbym się wbił w nich, którzy by stali w quer, w Querco. No właśnie, pokazuję Querco, Quercy, Querki, nie wiem. Tam miałem straszne minusy i mógłby, mógłby być kłopot z obleganiem tego. Ale to oczywiście się wbiła już administracyjna technologia. Mój kraj się stał jeszcze większą imbą niż był do tej pory. I postanowiłem cofnąć moje jednostki po prostu do kraju.
Tutaj spojrzałem, co mogę budować, a dziś oczywiście nic, bo jestem na początku gry, niby. I nie mam za bardzo co budować po prostu. Bym wbił piątą tą administracyjną, czy czwartą dyplomatyczną, to mógłbym już budować jakieś sensowne budynki, ale no cóż, cóż, nie mam jeszcze takiej technologii, bym coś podpiąć. Tutaj minimalna koalicja będzie mogła wybuchnąć. Zacząłem też obmyślać, kogo na, następnie zaatakować. I właśnie tak, Thomond, chyba tak się to czyta, zaatakowałem następnie. <clears throat> Ale to już... No tutaj Albert Hood został przeniesiony do innej armii na, Szko- na Irlandię. Czy w tym? Nie, w następnym odcinku zaatakowałem. Ale po prostu przemieściłem odpowiednio, ustawiłem i zacząłem się pożegnać. No tutaj zauważyłem, że chyba właśnie ma dwa sojusze. Tutaj to na K i to, co stoi za ma w Cork, nie, w Desmondzie. Tutaj to niebieskie i to jasno-zielone, limonkowe, coś w tym stylu. Więc tutaj zacząłem ustawiać armię jakoś dziwnie, jakieś moje śmieszne manewry, żeby się przestraszyli, że boom, Anglia, duże, wielkie. No i w tym momencie już zacząłem się żegnać, więc no. Żegnam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony był Pan Strateg, a to była Europa Universalis cztery. Trzymajcie się, na razie, cześć.